I witam wszystkich bardzo serdecznie ponownie w Europa Universalis cztery. Z tej strony Mejos. I muszę wam powiedzieć, że o ile w żadnej poprzedniej grze Paradoksu nie używałem <clears throat> mapy terenowej zbyt często, to w tej się naprawdę postarali. Wygląda cudnie. <clears throat> Ale okej, mniejsza o to. Coś mi słuchawki szwankują. Dobra. <clears throat> O! Przepraszam za to. Dobra. <clears throat> Tak więc skupmy się na tym, co chcieliśmy zrobić ostatnio. E, dyplomacyjna ty? Okej. Okay. To, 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 moment. Administracyjna technologia jest trochę zacofana, więc... Hmm. Prestiż. Wchłonęliśmy Śląsk, bardzo fajnie. Hmm. Czy potrzebujemy ich sześć żołnierzy? Nie. Potrzebujemy pięć ich żołnierzy. A, tutaj jest dziesięć pięć. Tutaj jest dziesięć pięć pięć. To nie. Wszystkich was usuniemy. I pięć armat. Ła! Drogie są jak skurczysyny. Kto to jest? Gotland. Gotlandia chce sojusz. Eee, nie. <clears throat> Wybacz, ale z jedną wyspą nie opłaca się.
West Arm Trades, ok. Lepsza technologia, gorszy prestiż. Rutenia, w końcu zmieniliśmy kulturę. A, czyli już nie ma tutaj... Tak, w końcu w Rutenii nie ma a, niebezpieczeństwa buntu. Wygląda na to, że niedługo nawrócimy Belz. Nawracamy też Podolię, a w Besebarii coś budujemy, okej. Muszę poprzypominać, co robiliśmy ostatnio, bo minęło trochę czasu, nim nagrywałem. A, i pewnie Śląsk... A, są w tej samej grupie kulturowej. Co tu jest? Negatywna stabilność. Intolerance. O! No tak, tutaj będzie problem. <clears throat> No tak, nasz król umarł ostatnio, tak? O. Nasza tradycja militarna jest kiepska. A punkty militarne potrzebujemy na tech-, na D, tak? O Boże. O. Nie no, bez dowódcy to się nie da. O Boże. Trz-, Nic, zobaczymy, jak sobie poradzimy. <clears throat> Będzie bardzo źle, to weźmiemy drugą armię. I jest bardzo źle, <laughs> bo najwyraźniej nie płacę żołnierzom. Tak, no to może być problem. Rozumiem. I chyba to przegramy. Tak. Ach. Nienawidzę tego. Gdy po długiej przerwie nie pamiętam, na czym zostawiłem rozgrywkę. Widzę, że Litwini robią ten sam błąd co ja. Ale mają taką przewagę liczebną, że chyba wygrają. Nie, też przegrali. Tysiąc żołnierzy, czy trzy tysiące żołnierzy pokonało dwadzieścia tysięcy. Kolejny cud nad Wisłą? Nie sądzę.
Okej, tym razem poszło jak spłatka. Eee, wy możecie wrócić do Warszawy. I o Boże, uzupełnianie żołnierzy jest drogie. <clears throat> Ktoś umarł. Dyplomata umarł. O. Lepsze relacje czy dyplomatyczna reputacja? Mamy jakiegoś wasala w tym momencie? Oprócz Litwy? O nie. To więc pójdziemy w lepsze relacje. Aj. Kolejny bunt. Pozwólcie, że wezmę swoje armaty pierw. Teraz możemy ich ignorować. Idźcie tu. Wejdźcie tu. Zrobimy to brutalną siłą. O, nic, potra... No nie bardzo. O. Cholera jasna. Pieniądze. Zawsze jest z nimi problem. Eee, tak. I tak. Będzie nas pięćdziesiąt tysięcy przeszło, to powinniśmy sobie dać radę. Nawet bez płacenia żołnierzom. No dalej, jest dziesięć do jednego. No. Wyjdźcie tam, a wy zostańcie tu. E, wy zostańcie, powiedziałem. O, muzyka jest chyba trochę za głośno. Zobaczymy, czy to coś polepszy. Ech. Lorraine. Um, jestem raczej pewien, że niepotrzebny ci przemarsz wojsk. Nawet nie wiem, po co ci. Skoro jesteś na wojnie z Anglią, Szwecją i Danią. <clears throat> Auć. Nowy kardynał. Jest od nas. Bardzo fajnie. Ale mamy trzech. W tego już mamy zainstalowane. Nikt w niego nie inwestuje. To polecimy w tego.
No a dalej skończcie się uzupełniać. Potrzebujemy pieniędzy. A, dziesięć armii tradition. Bardzo śmiesznie. Bells, ok. siedemdziesiąt pięć. Whatever. Podolia jest nawracana. Zostanie Mołdawia i Besarabia. No i oczywiście to, czego się nie da jeszcze nawrócić, prawda? Religious Zeal. O. Tu się da. A tu się nie da. Dobra. W takim razie idźcie na Breslau. <clears throat> I technologia, i idea. Hmm. No tak, administracyjna jest tak zacofana, że na pewno. A co teraz? Infant. O, to się przyda. I to bardzo. Co my tu mamy? Act of Uniformity. Missionary Strength. Ok. Koszt stabilności. Ale mniejszy podatek. Really? Mamy tylko pięć procent. Nie. <laughs> Nie mogę tego zrobić. Popraw prestiż. O. Okej. To jest dosyć proste. To gdzie to było? Send insult. Darmowe pięć prestiżu i dwadzieścia pięć punktów militarnych. Mm. The enemy of our enemy. E, czy wy... O, Węgry są przestraszone. Dziwne. Chociaż w sumie. Dziwne, że Węgry się nas boją, a Czechy nie. No ale Czesi są w cesarstwie. Jak tam stosunki? Okej.
Mhm. Poprawimy. <clears throat> Improve defenses i Ostpreußen, ok. Ostpreußen. I mamy pieniędzy. Tu, tu, tu. Eee, poprawa stabilności jest osiemdziesiąt osiem punktów. Nie. <clears throat> Ulala. Nie. Nie myślałem, że będzie ich aż czternastu. Boże, ale jestem kiepski w tą grę. Oczywiście będą się wycofywać aż do samo południe. Dobra, wracajcie do Kalisza, wy do Raciborza. Jak tam stoimy z pieniędzmi? Nie za bardzo. Nic. Ten miesiąc czy... Ouu! Miesiąc... Nie, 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 nie. Eee, dobra. Okej. <clears throat> Nie będę trzymał tam wojska, bo jest to bezcelowe. Bo nie mogę mieć cały czas opłacanego wojska. Także nawróciliśmy Podolię, tak? Tak. sto punktów dyplomacji. No i tu jesteśmy do tyłu. Tak, można to zrobić. Mieliśmy poprawić defensywność fortu. <clears throat> Basarabia. Tam jest siedmiu. Mamy naszego dowódcę. O, jak Litwa nam pomaga, to powinniśmy to wygrać. No i wygrane. Powoli pozbywamy się naszego problemu. No ale... No i Mark. No tak. Hmm. Musimy poprawić stabilność, bo bez tego ani rusz. Śmierć. O, kasa. Kasa, kasa, kasa. Wymaksowaliśmy relacje, wybudowaliśmy fort, bardzo fajnie. Niederlausitz. Katolik. Aha. No tak. Ale jak im wypowiemy wojnę, czyli nie możemy. Znowu? Okej. Darmowe dwadzieścia pięć punktów militarnych. O, nie wiedziałem, że nie mogę ich obrażać co chwilę. Okej. Nawróciliśmy ich, okej. Póki kultura jest akceptowana w połowie, chociaż to nie powinno być tu ryzyka buntu, nie ma. Tu, tu, tu zmieniliśmy kulturę. osiemdziesiąt trzy miesiące. Boże. Nic, jak mus to mus. <clears throat> Ile tu może być ludzi? czterdzieści, trzydzieści trzy. Trzy więcej armaty. Raz, dwa, trzy. A.
Skoro Węgry się nas boją, to czy chcieliby sojusz? Chcieliby. Możemy mieć jeszcze jeden. Także przydadzą się mieć <clears throat> chociaż jednego z naszych sąsiadów jako sojusznika. No, mamy też Pomorze, ale oni nie są tacy przydatni i Węgry się tłuką z Walachią. Okej. Jesteśmy na wojnie no z nimi. Tak, wiem, nie płacimy żołnierzom. Jak będziemy płacić, to tracimy kasę. Więc trochę nie bardzo możemy to zrobić. <clears throat> No, możemy iść ich trochę popodbijać. Pomóc naszemu sojusznikowi. Niech się cieszy. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Cała nasza kasa, czy jedna trzecia punktów administracyjnych. dziesięć miesięcy. Nic. W trakcie wojny nie chcę tracić pieniędzy, bo nigdy nie wiadomo. O. Kardynał nie jest lojalny. Który? Ani jeden, ani drugi. O. Trochę na to nie patrzyłem długo.
Okej. <clears throat> Okay. Znowu ktoś umarł. Biurokrata tym razem. Prestiż. Czy koszt stabilności? Tu, tu, tu. Nie zamierzam podnosić stabilności, więc prestiż. O. Jedyne tysiąc sto jedenaście miesięcy. Boże. Austria po raz kolejny cesarzem rzymskim. Ludzie śmieją się z naszej armii. No ja sam się z niej śmieję. Niepotrzebne mi te tysiąc ludzi, ale okej. Okay. Aha. Nie wiem dlaczego. Dało mi wiadomość. Wyskoczyła mi wiadomość, że skończyła się nam Unia, znaczy królewski mariaż z Litwą, kiedy my go nawet nie mamy, ponieważ są naszym podwładnym, są w Unii z nami, więc nie potrzebujemy królewskiego mariażu. Ech, Silistria. O, albo to było po morzu. Nie wiem. Mamy z wami sojusz, lecz on nam jest potrzebny. <clears throat> Skoro i tak nie da się was zwasalizować. A raczej nie. Tu, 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 tu. Augsburg, Trebizond. Może coś zbudujemy? Jakiś kościół? Tam gdzie to da największy zysk. Zbrojownia może? Nie wiem. Na przykład tu. <laughs> Zmieniliśmy kulturę w Podolii. Okej. Mołdawia się nawraca. Tutaj nie mamy szans. Szwecja chce królewski mariaż z powrotem. Mamy z wami jeszcze sojusz, tak. To okej. <clears throat> Przydałoby się z wami polepszyć relacje, przynajmniej na razie. No, w tym odcinku to już będzie na tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Ja się już z wami żegnam. Zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania, jeżeli się wam podobało. Na razie.